Przepust suchutki. Na czołóweczkę sobie jedzie spokojnie drogą gruntową. Ta, jakieś manewry tu mamy takie dziwne. U, gazowane se wziąłeś, a to dobre. Ło! Ale mirabelki strąciłem kamerą. Te szkiełka to ja chyba muszę hurtowo kupić od Chińczyka foliówkę całą, bo to...
No i byśmy zabierali ze sobą od razu kilka.
No, i odklejali i przyklejali nowe, bo to, to nie ma szans to przeżyć ta kamera tutaj. Oż ty... <laughs> O, ale w łeb dostałem! O kurna, tu uważaj.
Aha.
O kurna.
Pięknie.
Przepięknie.
Tutaj jest Piotruś, zobacz, zupełnie jak nad morzem.
Ale tu jest, zobacz, biały piaseczek normalnie. Tak jak mówiłeś, jakbyśmy mieli zaraz nad morze wjechać, to my do tej tety to możemy nie dojechać jakoś prędko. A, tylko do tego triku nie można mieć kominiarki.
No, <laughs> albo dziurawą.
<laughs> Albo dziurę mieć fajną w kominiarce na ryju prosto.
Ten biały piaseczek, tylko go trochę więcej.
Chyba tu jeszcze.
Hardcore vibe that I run things.
Żeby tylko pod wodę to nie wjeżdżało, <laughs> wiesz. Zobaczymy, nie wiem, czy to się kurna skończy, czy to gdzieś się przedostaniemy dalej.
Ale typowo rybne. Kąpać to bym się tu chyba nie chciał kąpać.
Z prawej jestem.
Aha.
Chodź tędy zobaczymy, no. O, ty zobacz, jaki tor ułożyli z pachołkami, gdzie masz te, gdzie apeksy są. I kolanem, cyk, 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 cyk i dalej. Zobacz, jaka tu plaża ekstra.
O.
Ale czad. Kurczę, zobacz. A widziałeś?
A.
Rodzinka. No tylko mi nie wracajcie, dziewczyny, teraz, bo ja tu nie stanę. Idą tam polem. Dobry. Dobrze, dobrze, prosto. No dobra, no to jak prosto, to prosto, panie kochany. Ja pierdykam, no. No co ci będę gadał, Szymon? Dobrze spękany ten mostek, ty.
Czyli to jakieś starośnięte stare stawy.
No i zobacz, żywego ducha nigdzie nie spotykamy, nie? Zobacz, ile godzin.
A, bo żeśmy trochę odjechali od miasta.
To, to, tu jest wjazd na podwórko.
Jest ładnie zadbane, wykoszone.
Blachą jest tutaj zagospodarowane troszkę.
Nie, zabezpieczył, zabezpieczył.
No to w sumie nie ma tu czego ro- co robić, nie?
Nie będziemy tu zostawiać, jak tu ktoś to chce sprzedać czy coś, nie będziemy tu im nasyłać ludzi. Opa. Się tak rozsiedzimy, rozgadamy, to i się kupimy sobie zaraz.
O, dziesięć minut siedzi taj.
Zdrówka życzymy, niech się to żebro goi. Tak, jak najszybciej.
A ja życzę wam więcej siły. A którą y, stronę jedziecie?
A tam teraz.
Tamtą.
Tak, prosto tam w te krzoki.
O matko, wtedy.
Nie wiem, co tam jest.
A tam jest głupio ta droga taka piaskowa.
Nie jest, nie, to niewykluczone. O, kolego, będziesz kupował. Do widzenia, wszystkiego dobrego.
Do widzenia.
Kobicina na przeciwbólowych i jeszcze rypie sobie piweczko. Może lepiej wtedy to działa, ja nie wiem.
Na żołądek na pewno.
Na wątrobę na pewno.
Tam jest koniec lasu chyba widać. Na czubeczku.
Lewo, prawo.
Asfalcik.
Tak jest. I od razu z asfaltu w prawo.
W lewo pięćdziesiąt metrów suszą.
Rzeczywiście.
No.
Kuriera mają.
Widziałeś na taki prosty, no bo ładny asfalcik przez wioskę, zobacz.
Kuriera trzepnęli. Dobra, zwiewamy, bo jeszcze mandat na to, kto by pomyślał, że się Janusz przyda w terenie. Dzień dobry. O, ale ładna woda, ja pierdzielę.
Zalanta rzeka jest.
Zobacz, jak super koleś ma. W krzakach se stoi sam, po kostki w zimnej wodzie, rozumiesz? I se łowi. Coś pięknego.
Suwałki to sobie zrobimy tetką, sobie zrobimy, bo do Suwałk jest tetka od nas. Ta na skos, a powrót?
A z powrotem po punktach, albo odwrotnie. Oż ty kurna, byczku. No może nie pod koła, chłopie, no. Trochę głupiutki jeszcze, nie? Ty, tu jest taki fajny, głęboki ten piach nawet. Ja sobie zresztą chyba jeszcze utwardzę K T M A trochę, wiesz? Żeby ten przód mi tak nie dobijał. No tak to jest wygodnie do jazdy, fajnie tego, tylko może by szybciej do siebie dochodził po takim strzale, nie?
No to są kurna za asfalty, to już zapomniane przez... O, dostało mi się wodą.
Dawno żeśmy kamery nie gubili. Patrz teraz, co będzie. <laughs> Kartę chciałem tutaj, tak? Ja pier... Widziałeś to? Jest. Wcisnąłem ją paznokciem, ona tak. Yy, dawaj tu w lewo.
Jedź za nim. <laughs> Cały dzień za traktorami jeżdżą chłopaki. O, ale teraz dał w palnik. Fuh. No teraz nas zobaczył. Dobra, jest. Dzięki! Opa! Dobra.
O, ale patyczek fajny wystaje.
Dobry jest, tak, może. O kurna, no, to by się... O, to podłączone do czterech metrów drzewa.
Ale uratowałem przed glebą.
Uuu, panie. Widziałeś?
Złamała się cała ośka, ta.
Kurna, no po prostu jest ekstra, no. Zobacz, bez stresu, możesz ręce nawet puścić. Coraz bardziej się człowiek zadomawia. Zobacz, jaki budynek tam jest z frontu, ty. Jak dworek opuszczony.
Ta, opuszczone wszystko, zobacz tam stodołę czy coś.
Ty, ale to gospodarstwo to jest, kurna. Chodź, jak już tu jesteśmy. Czyli tu był chałupa. O, dobry pokrzywki, mirabelki. To ktoś zagrodził, czy tak upadło?
To to gruszka jest.
O, podłoga gotowa do chrupnięcia.
Ta.
U. No, ale przynajmniej zwiedzania nie ma dużo, bo chałupa jest maciupeńka.
No będziesz tak sobie ktoś na wioseczce mieszkał, no. W czapeczce gdzie to robimy?
Tu w środku? Nie, nie, na zewnątrz. Tu jest za tynkiem. U, ale to się rozlatuje. To mi w ręku został ten filar. No tu, za tą belkę. Od góry, od dołu. To na deszczu wytrzyma, to się nic nie stanie, to jest folii napakowane. Ole sraka!
<laughs> Ale fajna.
Jakby te, jak w Jurajskim Parku, to jest z tego tyra, z tego Triceratopsa ta kupa, nie?
Spektakularna.
Bo motor by został, to by się głową wbił. Uż ta trzysta sześćdziesiąt, ale dostała strzała z tej gałęzi ciężkiej. Bo ona jest pierwsza teraz, nie? Czyli ona mi rozgarnia drogę, rozumiesz? Obiektywem. Może rzeczywiście najmądrzej to jest pomyślane. Co, on długimi walił? Ta, walił długimi. Co tam na Janku?
osiemset metrów. Po prawej chyba stoją, dobrze ich widać tu po prawej?
Stoją, stoją. Mają, mają petentów. O, leci, leci. Już następnego do kolejki dobierać. A tu to jakaś sala sportowa, zobacz, to żółte wielkie.
No. Przedszkole ma taką salę gimnastyczną.
Co oni tymi dzieciakami tam z armaty strzelają, <laughs> czy co? No, <laughs> że tyle miejsca potrzeba?
Hotel, restauracja Czarnuszka.
Ojej.
Dobra. Ty, ten pająk z rana, co był tu, jedzie ze mną. Fajny, wesoły, nie? Zobacz, fajny.
O.
Dobra, pająk, zostajesz tutaj.
W Opatówku.
W Opatówku. <laughs> Nowe życie tu sobie musisz ułożyć.
O, patrz, a tu stoją małpeczki. I le lewy skos.
Po śladzie to ja tu mogę teraz uprawę liczyć normalnie, bo mam satelitę i przez te wszystkie te pola tu mam pokazane.
I dobrze, kulturalnie się widzę zachowują.
Belgijski. O, to by skoczył, kurna, to by cię za łeb złapał. Te są ekstra. Cześć.
Super psy, tylko że tak samo wymagające jak wilki.
No. A sąsiad ma takiego zupełnie. Siedzi na podwórku, odkąd był noworodkiem.
No to rzeczywiście sens.
Pie... Ty jak, jak paczka gwoździ ten pies. Od furtki do tego biegnie i szczeka cały czas. On nawet nie wie, że tą furtkę, co oni mają, to on by p***ł na raz, nie?
O!
Tylko nie miał mu kto pokazać tego. Bo siedzi z drugim takim małym pintkiem, nie?
No tak, ten mały mówi, ty, no nie, skacz, nie skacz, to to...
No. No przecież nie przeskoczymy tego w życiu. Po...
No, <laughs> tak.
<laughs> On mówi, ty, no też prawda, to. No zobaczymy, no gaśnie, lume, lumeny w oczach znikają. Ty, chyba nie widziałem naraz nigdy tyle kapusty na oczy.
<laughs>
<laughs> Dobra, Szymuś, dziesięć godzin, przepinam na jedyneczkę. Dzisiaj to już nie można powiedzieć, że jakby no...
Czy czegoś mało, no.
Zdążymy tak, że tak powiem, na styk. Dobra, ja se te satelitarny już skasuję. No i prawiczka łódź. I cześć i czołem. Cały Boży dzień. No dobrze.
Dobra, chodź tu zajedziemy tu, nie?
Ta, przystań, ja zadzwonię do Kamila. Fajny taki zlot, jest taki niezawidny.
Halo?
Siemano.
Siemano.
Jesteśmy na Malince, gdzie jesteś?
Na Malince. E, tutaj jest taka wiata koło tego baru i my tutaj sobie siedzimy, piwko pijemy.
Siemano.
Siema.
Próbujemy.
Tam koło tej wiaty mamy pojechać gdzieś?
Ta, ta.
No dobra.
Tu na środku se staniemy.
No stajmy.
Jedzie ta wszyscy?
Jedziemy.
Dobra. Ty, ale kurna, jakby był ten... Jak on się nazywał?
David Guetta.
Tak, dupa sreta, nie tam. <laughs> Ty to jesteś za młody rocznik, Szymuś, powiedz mi, jak się tu, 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 który to jest?
West Ham.
Westbamik, tak jest. Ty mordo, masz coś do mnie? <laughs>
Jedziemy.
Ewentualnie możemy Świtezianki i jechać tam od tamtej strony.
Możemy. Ja znam fajny skrót nawet za Świtezianki tam.
Nie, nie Piotrek, nie jedziemy tym skrótem.
O, idealny, idealny. <laughs>
<laughs> Tum, tu, tum, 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 tu, ru, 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 rum, tum, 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 tum. A, ja cały czas mam, cały czas koło w miejscu się kręci tyle.
Nie szkoda ci tych opon?
Opon? Szkoda, paliwa też mi szkoda.
No to co tak nierozsądnie?
No co ci mam powiedzieć, no. Tak to wygląda, jak się lubi na motorach jeździć, no. A w perle opony nie szkoda? <laughs> Tam to dopiero się kręci ta opona.
O, kurwa, Szymuś.
A dobra, nie wiedziałem, co ten robi za bardzo.
No powiem ci, ty mordeczko, ty mnie roboty nie funduj na koniec ta fajra.
<laughs> No tak.
Jak ja zobaczyłem, jak tamten kurde włączył kierunkowskaz i że schodzi, ten przyspiesza.
No, <laughs> ta, w kleszcze chcieli.
Kamil już te dobierał produkty pierwszej pomocy, jakie będą potrzebne. Tu poszyję, tu pocerujemy, a z zębami to my nic już nie poradzimy. Na stół proszę.
Prosto w prawo, jak nie.
<laughs> Prosto jedziemy, prościutko. Jak ta szynka z Włoch, prościutko. Na lewy, hop, siup.
Mogę, Piotrek?
Możesz, jasne, ja to cię zawsze puszczę, żebym się miał zabić.
<laughs> Że pod Liberty, żeby Kamil gdzieś tam był obok.
Aha, dobrze. Myślałem, że tu mówisz, że wolałabyś koło niego stać.
Nie, koło ciebie mi cudownie.
Tam patrz, bo się światło zmieni, zostaniesz. Nie oglądaj się za siebie. <laughs> Kończymy imprezę. Cześć Ferajna.
Pa.
Dzięki bardzo.
Do następnego.
Trzymajcie się.
Tak jest.
Powolutku.
Odzywajcie się jak coś, też będziemy.
Tak jest. Pójdziemy na golaski może, nie?
O, spoko.
Dobra.
Pa.
Pa. No i dobra, fajrant, panie kolego.
No, jedziemy, zobaczymy co, co następnego. Co w następnym odcinku.
Goodbye.
Toss a coin to your witcher, O Valley of Plenty, O Valley of Plenty, oh.
Co to jest takie czarne i szybkie? Luczyn dosiada i zamyka szybkę. Ludzie, lepiej uciekajcie z ulicy, bo z daleka słychać, jak czarna perła ryczy. Wszystko zapięte, o, manetka w rękę. Prawa jazdy nie zabrali mu jeszcze na szczęście. Lepiej zapinaj pasy, chociaż tutaj ich nie ma. Polski Ghost Rider stary, to nie ściema.